Cześć, słuchajcie, no sporo było zapytań odnośnie kampera, zwłaszcza na różnych tam grupach, dlatego chciałem go po części przedstawić, jak on tutaj wygląda, słuchajcie. Jest to L M C z dwa tysiące drugiego roku. Pierwsza rejestracja natomiast jest to luty bodajże dwa tysiące czwartego roku, także prawie półtora roku go robili i dopiero został sprzedany właśnie po półtora roku. Słuchajcie, decyzja o zakupie była dosyć spontaniczna. Miałem inne auto, klasyka, które po prostu sprzedałem i postanowiłem kupić coś innego. Z racji tego, że mój klasyk poszedł w dobre ręce za kwotę, jaką chciałem, znaleźliśmy właśnie tutaj, a może nie to, że znaleźliśmy, bo to jest w ogóle większa historia, słuchajcie, bo przeglądając oferty na kampery jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, tak? I aby znaleźć coś naprawdę konkretnego, zwłaszcza takiego starszego kampera, no niestety nie ma się co oszukiwać. Najważniejszym problemem to jest stan zabudowy, stan podłogi, no i ogólnie wyposażenia, tak, jak to wszystko wygląda. U mnie, słuchajcie, przeglądaliśmy zupełnie inny układ, chcieliśmy alkowę, ponieważ mamy dzieci osiem lat, cztery lata, no plus oczywiście ja i małżonka, to chcieliśmy coś większego.
Słuchajcie, szukaliśmy kampera, właśnie żeby była alkowa, najlepiej łóżko piętrowe z tyłu i oglądaliśmy kilka egzemplarzy. Naprawdę niektóre były cenowo bardzo, bardzo drogie. I słuchajcie, co się okazywało? Na zdjęciach często były to kampery naprawdę fajne. Po opisie właścicieli, no igiełki, tak? <laughs> Jednym z takich kamperów była sztuka, słuchajcie, gdzie tutaj właściciel zapewniał, że naprawdę jest świetny, super wygląda. Po finalnym, słuchajcie, po oględzinach okazało się, słuchajcie, że każda ściana, każdy sufit był zalany. Nie to, że troszeczkę, że jakiś lekko przeciekający. Tapety boczne, tak, które były, dosłownie odchodziły. Każda ściana na pierwszy rzut oka wyglądała ok, natomiast po odsłonięciu firanek, po odsłonięciu zasłonek, każda ściana była zalana. Natomiast tego kampera, może nie to, że nie braliśmy pod uwagę. No z racji, że jest to półintegra, dwa plus dwa, taka bardzo fajna, kompaktowa, no ja myślałem, że będzie dla naszej czwórki troszeczkę za mała. Natomiast słuchajcie, co się okazało, że sam kamper Gdy pojechaliśmy go oglądać, gdy zobaczyłem go, to od razu wiedzieliśmy, że my go bierzemy. Jest naprawdę fajnie utrzymany, ma dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu, no już teraz to już ponad, bo około dziewięćdziesięciu czterech, tam czy dziewięćdziesięciu trzech tysięcy. Natomiast ma normalne ślady użytkowania. Wiadomo, tapicerka gdzieniegdzie jest tam po, podotykana. Poprzedni właściciel to był starszy pan, to miał swoje patenty, że tak powiem, czyli jakieś wkręty, jakieś swoje takie udogodnienia, tak, które nie były faworyczne, tak. Ja powoli to doprowadzam do, do oryginału. Dlatego sama baza tutaj oraz to, że on był z tak małym przebiegiem, on nie ma, słuchajcie, absolutnie rdzy. Rama jest to alko A M C na drążku skrętnym, także tutaj nie mamy resora. Powodowała to, że naprawdę sam wygląd, same sanki od spodu, słuchajcie, to wygląda jak nowe auto. Także tutaj to mnie głównie przekonało. No i oczywiście no, cała, cały taki stan. Oczywiście wymagał wyprania, wymagał wyczyszczenia, nadal jeszcze niektóre rzeczy trzeba poprawić. Natomiast my już zrobiliśmy trzy wyjazdy z Mazowsza nad morze, tak, i pojechaliśmy do Chorwacji, później jeszcze chwileczkę w drodze powrotnej zaczepiliśmy o Włochy. Słuchajcie, z tym silnikiem dwa osiem J T D, ponieważ tutaj taki się znajduje, naprawdę żadne wzniesienia nie są przeszkodą. Super to jeździ. Także naprawdę jest kamper bardzo zadbany. Dlatego nie sam układ, tak? Ponieważ no mówię, my szukaliśmy raczej alkowy, żeby te spanie nad to, tą szoferką było na stałe i z tyłu najlepiej albo łóżko piętrowe, albo duże łoże. Natomiast no mówię, w tych starych kamperach znaleźć coś konkretnego było bardzo ciężko. I my po prostu zdecydowaliśmy się na ten egzemplarz ze względu na stan, jaki był, tak? Wszystkie sprzęty są praktycznie sprawne, tylko jeden kran delikatnie przeciekał, natomiast został odłączony, tutaj będę Wam zaraz pokazywał. I powoli tutaj na jesień i na wiosnę tutaj będę doprowadzał do jak najlepszego stanu tutaj tego kampera.
Słuchajcie, no zaczniemy może tutaj od tej kierownicy, tak? Słuchajcie, zobaczcie, w jakim to jest stanie. Naprawdę przybliżę tutaj, słuchajcie, na... O, zobaczcie, w jakim to jest stanie, jak to wygląda. Tutaj przy tym przebiegu dziewięćdziesięciu tysięcy nie ma nic. Czyściutkie wszystko jest, prawda? Tutaj nic nie wymaga poprawek, jest naprawdę w stanie, jest to genialnym po prostu. Także mi się to, mi się to bardzo podobało, tak? Mówię, z tego powodu
Tutaj zadecydowałem, że będziemy go brać. Proszę zobaczcie, jak to naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda. Tutaj oczywiście. No i słuchajcie, tak jak w poprzednim filmiku może widzieliście, oglądaliście, domontowałem tutaj ten ekran Radio Android w wersji ośmiogigowej. No co, dlaczego się zdecydowałem? Właśnie ze względu na to, że tutaj było sporo ekranów. Sam ekran bardzo fajny. Tutaj była wcześniej kamera cofania, która nie działała. Tutaj było miejsce, gdzie była, gdzie był telefon na ramieniu. Tutaj było radio zwykłe. No taka, taka mieszanina wszystkiego była. Zdecydowałem się, że, że tutaj zamontujemy właśnie tą kamerę i to była chyba naprawdę najlepsza decyzja, tak mi się wydaje. Słuchajcie, no natomiast wnętrze, no ma taką ciemną tapicerkę. Według mnie bardzo ładnie ona wygląda. Nie jest, jest to jakaś taka mega pstrokacizna e, z lat dziewięćdziesiątych czy tam początku lat dwutysięcznych. Dlatego bardzo to fajnie wygląda. Tutaj, e, jeżeli chodzi o blat, również w takim kolorze. Tutaj delikatne ma takie e, podniszczenie. Natomiast słuchajcie, no mi to akurat jakoś tam bardzo, bardzo, bardzo nie przeszkadza. Tutaj jest rozkładane miejsce na do spania, tak? Tutaj się to łączy, bardzo szybko się to rozkłada. Właśnie tutaj te poduszki, gdzie widzicie, one lądują na stolik, stolik idzie na dół i tutaj w poprzek robi się spore miejsce. Co do tyłu, słuchajcie, jest bardzo, bardzo fajna, duża szafa. No właśnie widzimy tutaj jeden z tutaj właśnie patentów pana. Natomiast, natomiast słuchajcie, no bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Duża, spora szafa. Nie była jakaś mega doczyszczana, troszeczkę przetarłem, także żeby parę razy wyjechać, później będzie, będę ewentualnie to jakoś tam mocniej doczyszczał. Natomiast jest bardzo pojemna, zobaczcie, tutaj jest naprawdę dużo, dużo miejsca. Także super, super to wygląda. Z tego to jesteśmy chyba <laughs> najbardziej, chyba żona najbardziej zadowolona. Natomiast słuchajcie, tutaj blat roboczy. No, oczywiście zlew, tak. Nie miał szkła w części tutaj, gdzie jest zlew. Natomiast ja tutaj zamontowałem taką, taką właśnie deskę, tak. Tutaj zlewik, wszystko działa. Także troszeczkę po ostatniej podróży jeszcze tam troszeczkę do podczyszczenia. Ja zamontowałem taką deskę, słuchajcie, fajnie, według mnie to wygląda bardzo przy, przystępnie, blat się przez to połączył. Trzypalnikowa tutaj kuchenka, także tutaj, słuchajcie, O, miejsce na telewizor. My telewizora nie mamy na tą chwilę. Zobaczymy, jak dalej. Natomiast tutaj różne rzeczy są. Łóżko francuskie, tak? Także jest naprawdę ok. No tutaj właśnie pan poprzedni właściciel troszeczkę zmienił na, na klamkę taką. Była oryginalna, widziałem nawet na, na zdjęciach z starych tego kampera. No i tutaj łazieneczka. Także też bardzo, bardzo fajna. Bardzo fajnie to wygląda. Dużym, dużą zaletą, słuchajcie, są te szafki, tak? One świetnie wyglądają. Bardzo fajne, bardzo pojemne. O, jeszcze jakieś tam rzeczy z wyjazdu chłopaków. Także naprawdę, naprawdę jest to coś fajnego. Bardzo ładnie to wygląda. Dlatego też zdecydowaliśmy się kupić tego kampera, ponieważ tutaj wszystko, słuchajcie, zobaczcie, czyściutkie, nic nie pozalewane, trochę cienie teraz jakieś takie dziwne widzę są, ale, ale słuchajcie, tutaj nic, nic, nic nie pozalewane. E, także tutaj mamy mini, mini heki. Oczywiście mamy do zasłonięcia tutaj zasłonkę. Oczywiście moskitiera. Tutaj mamy kolejną, kolejne właśnie szafeczki. Bardzo, bardzo fajnie to właśnie jest przemyślane, że ten tył, mimo że jest to gabarytowo troszeczkę mniejszy ten kamper, jest naprawdę bardzo, bardzo sporo miejsca. No, to nas urzekło właśnie w tym kamperze. Tutaj łóżko i okno od razu tutaj też również są. Nie będę już otwierał, żeby nie, nie prześwietleń nie było. No i jeszcze raz tutaj, słuchajcie, damy na widok na przód, tak? Fajnie, fajnie to wygląda, naprawdę. Ten układ jest bardzo korzystny według mnie, słuchajcie. Właśnie ze względu na to, że tutaj mamy, o, prawda, tutaj to łóżko, które jest rozkładane, powoduje to, że naprawdę bardzo sporo miejsca jest. Także z tyłu spokojnie dwie osoby, tutaj w poprzek dwie osoby mogą, mogą sobie swobodnie, jeszcze jakieś tam rzeczy widzę u góry <laughs> zostały z wyjazdu. No i słuchajcie, były dywaniki takie, prawda? Też to naprawdę bardzo fajnie wygląda tutaj, prawda? Także tutaj dywanik też taki Jest. Troszeczkę słychać e, autofokus. Mm. Ale bardzo, bardzo, bardzo fajnie to wygląda, słuchajcie. Dlatego ze względu na, na stan tego kampera, słuchajcie, my się zdecydowaliśmy go, e, go kupić. Słuchajcie, jednym z dużych udogodnień, dzięki, po części dzięki czemu też się zdecydowaliśmy, słuchajcie, są te plisy takie, nie wiem jak to nazwać, takie ala remisy. Tutaj, o, prawda, zaciemniające, boczne, ale ten autofokus myszkuje. I tutaj z przodu, w części tutaj tej przedniej, również to bardzo fajnie wygląda, wszystko fajnie tak zaciemnia, troszeczkę jest takich przebitek światła, słuchajcie, ponieważ tutaj o, o, jest to na takim profilu, profilu plastikowym, prawda. No natomiast słuchajcie, no to jest Ducato dwa cztery cztery, także no nie ma się tutaj też czego, czego spodziewać, że tutaj jakoś to było mega dopasowane. Natomiast uwierzcie mi, spełnia, spełnia tę rolę te, już widać, że troszeczkę w niektórych miejscach są takie przebłyski, słuchajcie, już delikatnie ten remis jest troszeczkę już wiekiem pociągnięty. Natomiast tak jak dla naszego użytkowania, słuchajcie, to naprawdę no coś pięknego, słuchajcie, bo zobaczcie, aby go zmienić, wystarczy, żeby za, z zaciemnienia zmienić, prawda? Słuchajcie, zobaczcie, to jest no coś pięknego. No niesamowicie szybko się to, się to zmienia. Także no świetnie, świetnie, świetnie to się sprawdza na, na wszelkie, na wszelkie wyjazdy.
Słuchajcie, kamper również jest wyposażony w tego typu podpory. To jest standardowa podpora do zawieszenia alko. Natomiast fajnie widać, słuchajcie, że tutaj nic, nic, nic się absolutnie nie dzieje.